Mam na imię Magda i będę dzisiaj opowiadać o kompetencjach przyszłości. Zbliża się nowy rok szkolny, a wraz z nim nowe plany, nowe cele, nowe rozkłady materiału i nowe tony kserówek. Zanim zabierzesz się za planowanie roku szkolnego, zatrzymaj się na chwilę. Weź głęboki oddech i rozejrzyj się. W jakim świecie żyjesz? Jakie wartości są ważne dla Twoich uczniów? Jakie umiejętności pomogą im się odnaleźć w naszej dynamicznie zmieniającej się rzeczywistości? Jakie kompetencje będą dla nich ważne za kilka lat na rynku pracy? Zanim ochoczo skopiujesz rozkład materiału proponowany przez wydawnictwo do Twojego podręcznika, zatrzymaj się i pomyśl. Co jest ważne w edukacji dla Ciebie, jako dla nauczyciela albo nauczycielki? W tym roku Polski Fundusz Rozwoju, Google oraz Uniwersytet Warszawski przygotowały raport dotyczący kompetencji przyszłości. W raporcie możesz znaleźć listę kluczowych kompetencji, które są istotne na rynku pracy już dzisiaj oraz takich, które za chwilę bardzo mocno zyskają na znaczeniu. W raporcie znajduje się również opis badania dotyczącego tego, w jaki sposób już dzisiaj kompetencje przyszłości są nauczane na polskich uczelniach. W badaniu wzięło udział 1000 studentów oraz świeżych absolwentów uczelni, którzy brali udział w warsztatach Design Thinking przygotowanych w różnych miastach w Polsce. W raporcie znajdują się także rekomendacje dla polskich uczelni, które można również przełożyć na rzeczywistość polskich szkół. W tym filmie wymienię i omówię kluczowe kompetencje wymienione w raporcie oraz opiszę postulowany przez autorów raportu model elastycznego ekosystemu edukacji. W drugiej części filmu dam Ci także praktyczne wskazówki, które możesz wykorzystać w pracy ze swoimi uczniami, aby już dzisiaj kształtować u nich kompetencje przyszłości. No to zaczynamy! Żyjemy w świecie nieustannego technologicznego postępu. W świecie, który zmienia się tak szybko, że ludzki mózg nie nadąża już z przetwarzaniem informacji, które do niego docierają. Postęp ten wiąże się z wieloma korzyściami dla ludzi, niesie ze sobą jednak również wiele niebezpieczeństw, w tym utratę miejsc pracy związanych z automatyzacją wielu zawodów. Maszyny radzą sobie lepiej niż ludzie z wieloma czynnościami, zwłaszcza takimi, które są powtarzalne, wymagają adaptacji albo szybkiego przetwarzania informacji. Czy powinniśmy się z tego powodu martwić? Absolutnie nie. Według szacunków przedstawionych w raporcie, rzeczywiście w najbliższych latach zniknie około 75 milionów miejsc pracy. W ich miejsce pojawi się jednak 166 milionów miejsc pracy w zawodach, które jeszcze nie istnieją albo dopiero powstają.
Nie będą to jednak zawody dostępne dla wszystkich. Człowiek, który będzie je wykonywał, będzie musiał się wykazywać dużą elastycznością, chęcią uczenia się przez całe życie oraz umiejętnością uzupełniania pracy maszyn, która właśnie będzie się wiązać z rozwiniętymi kompetencjami nazwanymi w raporcie kompetencjami przyszłości. Polski system edukacji nie nadąża za zmieniającą się rzeczywistością. W polskich szkołach wciąż funkcjonuje model pruski, a studenci, gdy kończą uczelnię, przyznają, że ich edukacja tak naprawdę w tym momencie dopiero się zaczyna, ponieważ nie czują się w żaden sposób gotowi do wykonywania swoich przyszłych zawodów. Nie jest to oczywiście problem typowo polski. Tak naprawdę poza kilkoma krajami, które już rozpoczęły reformy, takimi jak kraje skandynawskie, większość państw wciąż ma swoją rewolucję edukacyjną do przeprowadzenia. Polski system szkolnictwa znajduje się jednak w wyjątkowo specyficznej sytuacji. Jest to związane z licznymi zmianami, które ostatnio proponuje nam Ministerstwo Edukacji, a wśród nich ograniczenie autonomii szkół, powrót do lektur, które gloryfikują martyrologię, zwiększenie znaczenia nauczania religii w szkołach czy wycofanie ze szkół edukacji seksualnej. Polska szkoła, zamiast iść do przodu, cofa się. I w ten sposób to w rękach nauczycieli zostaje złożona odpowiedzialność za to, żeby oddolnie wprowadzać zmiany. Zatem, drodzy nauczyciele, drogie nauczycielki, róbmy dalej swoje. Kompetencje cyfrowe to z jednej strony umiejętności twarde, takie jak umiejętności korzystania z konkretnych programów, aplikacji czy z urządzeń. Można tutaj również zaliczyć znajomość różnych języków programowania. Z drugiej jednak strony do kompetencji cyfrowych zaliczamy także wiedzę i umiejętności związane z cyberbezpieczeństwem i polityką prywatności. Aby wspierać uczniów w rozwijaniu tych kompetencji, należy uczyć obsługi różnych aplikacji od najmłodszych lat w szkole, nie tylko na lekcjach informatyki. Warto zatem wprowadzać na lekcje elementy technologii informacyjno-komunikacyjnych oraz wiedzę dotyczącą cyberbezpieczeństwa. Nasi uczniowie coraz szybciej logują się do sieci, coraz więcej czasu spędzają przed ekranami komputerów. Coraz szybciej trafiają na media społecznościowe, ale także coraz sprawniej posługują się internetem jako źródłem informacji. Warto zatem wspierać ich w pozyskiwaniu nowych umiejętności w taki sposób, żeby zapewnić im komfort i bezpieczeństwo korzystania z sieci. Kompetencje społeczne to ta grupa umiejętności, która najsilniej odróżnia człowieka od maszyny, a tym samym wyznacza wartość jego pracy. Do najważniejszych kompetencji społecznych można zaliczyć empatię i inteligencję emocjonalną. Tylko człowiek jest w stanie rozpoznać i nazwać emocje. Dlatego tak ważne jest, żeby korzystać w szkole z modelu komunikacji empatycznej oraz narzędzi porozumienia bez przemocy.
Porozumienie bez przemocy wspiera uczniów, rodziców i nauczycieli w tworzeniu bezpiecznego miejsca nauki oraz w sprawnym komunikowaniu się. Nie da się przeczytać jednej książki Marshalla Rosenberga i nagle zacząć magicznie stosować wszystkie narzędzia, których on proponuje. Proces uczenia się komunikacji empatycznej trwa całe życie, dlatego tak ważne jest, żeby zacząć go jak najszybciej, żeby móc się sprawnie komunikować z innymi i lepiej rozumieć samego siebie. Porozumienie bez przemocy wspiera także inne umiejętności wymienione w raporcie, takie jak umiejętność współpracy w grupie, umiejętności przywódcze czy zdolność do przejmowania inicjatywy. W kształtowaniu tych kompetencji będą również przydatne narzędzia oceniania kształtującego, które uczą, w jaki sposób planować swoją edukację, przeprowadzać ewaluację wyznaczonych celów oraz brać odpowiedzialność za własną naukę. Ważnymi kompetencjami społecznymi wskazanymi w raporcie są również umiejętności negocjacyjne oraz przedsiębiorczość. Aby wspierać uczniów w budowaniu tych kompetencji, warto zachęcać ich do przejmowania inicjatywy w czasie pracy projektowej, do pracowania w zespołach oraz wykorzystywać ich aktualne zainteresowania do tworzenia dużych projektów. Ostatnia grupa kompetencji to kompetencje poznawcze. Można je podzielić na elementarne i złożone. Według autorów raportu elementarne kompetencje poznawcze, takie jak percepcja, uwaga czy pamięć, zaczną tracić na znaczeniu. W końcu komputery radzą sobie z zapamiętywaniem dużo lepiej niż ludzie. Wzrośnie natomiast znaczenie złożonych kompetencji poznawczych, takich jak umiejętność samodzielnego myślenia, myślenie krytyczne, umiejętność rozwiązywania skomplikowanych problemów, kreatywność czy elastyczność poznawcza. Rozwijanie wszystkich tych kompetencji wiąże się z daniem dużej swobody uczniom w myśleniu i działaniu. Musimy się wyzbyć myślenia, że to nauczyciel jest najważniejszą osobą na lekcji, która wie wszystko i która kieruje całym procesem edukacyjnym. Część odpowiedzialności za planowanie dalszej ścieżki nauki oraz za wyznaczanie celów edukacyjnych powinien wziąć uczeń. To uczeń powinien przede wszystkim mówić i działać na lekcji. Powinien on również samodzielnie poszukiwać informacji. Żeby go w tym wesprzeć, warto wykorzystać model odwróconej lekcji. Rozwiązywanie złożonych problemów, kreatywność oraz elastyczność poznawczą będą wspierać działania interdyscyplinarne. Autorzy raportu zalecają rezygnację z linearnego sposobu nauczania na rzecz rozwiązywania konkretnych problemów i wyznaczania konkretnych celów nauki. I tak na przykład uczeń nie będzie się już po prostu uczyć biologii, ale będzie badać problem głodu na świecie, rozważając go pod kątem historycznym, społecznym i biologicznym. Nie będzie się już po prostu uczył gramatyki, ale będzie się zastanawiał, w jaki sposób najskuteczniej uczyć się języków obcych, wykorzystując do tego znajomość gramatyki swojego języka ojczystego, znajomość gramatyki języków obcych oraz zdobycze neurodydaktyki. Warto zachęcać zatem uczniów do tego, żeby badali węższe obszary wiedzy, ale żeby patrzyli na nie pod kątem różnych dziedzin nauki. Taki sposób pracy będzie wspierać ich samodzielność, odpowiedzialność i kreatywność.
Kluczową kwestią w budowaniu nowej rzeczywistości edukacyjnej powinno być zbieranie danych dotyczących jakości edukacji. W tym momencie obowiązek ten spoczywa przede wszystkim na barkach edukatorów, którzy przeprowadzają regularnie ewaluację zarówno swojej pracy, jak i pracy swoich uczniów. Ewaluacja powinna uwzględniać nie tylko efekty kształcenia, lecz także ich przydatność na rynku pracy, wpływ na budowanie relacji w klasie oraz dobrej atmosfery oraz satysfakcję z procesu edukacyjnego nauczyciela oraz samych uczniów. W rozwijaniu samodzielności uczniów ważne będą wszelkie metody, które będą im pozwalać samodzielnie pozyskiwać wiedzę. Warto wykorzystać do tego to, czego nauczyliśmy się w czasie edukacji zdalnej i przenieść część rozwiązań z edukacji zdalnej do edukacji stacjonarnej. Dzięki temu uczniowie będą mogli pracować nad różnymi projektami w tym samym czasie i bardziej zróżnicujemy środowisko pracy w szkole. E-learning także częściowo odciąża nauczycieli, dlatego że uczniowie mogą badać różne zagadnienia dogłębnie, nawet wówczas, kiedy wiedza nauczyciela nie sięga tak daleko, jak zainteresowania ucznia. Większa indywidualizacja nauczania będzie wymagała od uczniów samodzielnego formułowania celów oraz umiejętności weryfikowania ich. Aby ich w tym wesprzeć, warto wykorzystać programy tutorskie oraz możliwość realizacji indywidualnych programów nauczania. Działania projektowe oraz indywidualizacja nauczania w takim rozumieniu, jakie proponują je autorzy raportu, jest trudna do realizacji w tradycyjnej szkole, dlatego będą zyskiwać na znaczeniu różne metody edukacji alternatywnej, a w tym szkoły demokratyczne i edukacja domowa. Nie oznacza to jednak, że w tradycyjnej szkole nie da się realizować chociaż części z tych postulatów. Aby to jednak robić, konieczne jest nieustanne kształcenie kadry oraz rozwijanie kompetencji przyszłości także u nauczycieli, którzy przecież byli wychowywani i nauczani w zupełnie innej rzeczywistości. Oznacza to, że teraz wszyscy powinniśmy rzucić to, czym się zajmujemy i zająć się edukacją alternatywną? Absolutnie nie. Do wprowadzenia wszystkich tych postulatów konieczne są zmiany systemowe. Możemy jednak działać już dzisiaj oddolnie i wprowadzać małe zmiany na swoich lekcjach. Może w przyszłym roku szkolnym wprowadzisz na swoje lekcje elementy myślenia krytycznego. Może zaczniesz prowadzić dyskusje klasowe. Może omówisz ze swoimi uczniami jakiś reportaż dotyczący ważnego problemu społecznego. Albo znajdziesz 2 tygodnie, w czasie których uczniowie będą mogli realizować projekt związany ze swoimi zainteresowaniami. Każdy mały krok się liczy, ponieważ wprowadza on realną zmianę w edukacji Twoich uczniów. Raport dotyczący kompetencji przyszłości omawia umiejętności, które są istotne na rynku pracy oraz kierunki rozwoju szkolnictwa. Zmiany systemowe nie są na razie możliwe, przynajmniej przy obecnie panującej władzy. Powinniśmy się zatem skupić na działaniach oddolnych, na wyznaczaniu swoich priorytetów i na realizowaniu ich w ramach obowiązujących podstaw programowych. W ramach inspiracji chciałabym opowiedzieć o 3 swoich priorytetach na kolejny rok szkolny.
Pierwszy z nich to praca projektowa oparta o inicjatywę moich uczniów. Uważam, że uczniowie angażują się w 100% w projekty tylko wówczas, kiedy są one oparte o ich zainteresowania. Dlatego w tym roku moi uczniowie sami będą proponować tematy projektów, formę ich realizacji, sami będą wszystko planować, a następnie rozliczać się z wykonania zadania. Drugi priorytet to poruszanie istotnych społecznie tematów. Ja będę to robić, omawiając lektury. W swoim rozkładzie nauczania zostawię jednak miejsce na to, żeby wprowadzić tematy, które wypłyną również w czasie klasowych dyskusji albo które po prostu przyjdą mi do głowy w trakcie roku szkolnego. Ostatni priorytet to działanie na rzecz lokalnej społeczności. Moją społecznością, na rzecz której będę działać, będą uczniowie szkoły, w której pracuję. W tym roku rozpocznę działalność szkolnej grupy mediatorów rówieśniczych, którzy będą wspierać swoich kolegów i swoje koleżanki w rozwiązywaniu konfliktów. Jeżeli szukasz narzędzi do tego, żeby zacząć wyznaczać swoje priorytety i cele w pracy, zachęcam Cię do zapisania się na mój webinar Jak uczyć, żeby mieć czas na to, co ważne. Webinar odbędzie się w najbliższą środę, 18 sierpnia o godzinie 18. W czasie webinaru będę opowiadać o tym, w jaki sposób planować swoje lekcje, by mimo przeładowanej podstawy programowej mieć czas na to, co jest dla Ciebie naprawdę istotne. W trakcie trwania webinaru będziemy wypełniać karty pracy. Otrzymasz je po zapisaniu się na webinar. Dzięki temu zaczniesz swoje planowanie już w trakcie trwania szkolenia. Po webinarze odbędzie się także spotkanie na Zoomie, w czasie którego będzie czas na dyskusję, wymianę spostrzeżeń oraz pytania. Żeby zapisać się na webinar, kliknij w link, który znajduje się w opisie tego filmu. Na dzisiaj to już wszystko. Pamiętaj, żeby się zapisać od razu. Cześć!